Nocą widziano płonący samolot. Ten niby samolot, jak gdyby wzbił się do góry nad Blizną, a potem szybował w powietrzu i spadł w odległości paru kilometrów. Taki meldunek jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku złożył Mieczysław Jur-Wałęga Komendzie Głównej Armii Krajowej. Druga wojna światowa. Hekatomba, która przyniosła śmierć milionom ludzi, łączy się z historią Wunderwaffe, hitlerowskiej broni zagłady. Miejscem narodzin technologii rakietowej stał się tajny kompleks badawczy trzeciej Rzeszy na wyspie Uznam w Peenemünde. Dalsze jej losy są ściśle związane z miejscowością Blizna w południowej Polsce. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na terenie podkarpackiej wsi Pustków powstał niemiecki obóz pracy przymusowej. Jego celem było zbudowanie struktur poligonu S S Heidelaga. Z kolei ten miał za zadanie szkolenie nowo powstających jednostek bądź reorganizację oddziałów, w tym wiele wchodzących w skład Waffen S S. Na skutek nieludzkiego traktowania w obozie w wyniku wysiedleń, głodu, chorób i mordów straciło życie piętnaście tysięcy osób, w tym siedem i pół tysiąca Żydów, pięć tysięcy radzieckich jeńców wojennych oraz dwa i pół tysiąca Polaków. Za ojca technologii rakietowej uznaje się niemieckiego naukowca oraz oficera S S Wernera von Brauna. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku von Braun został dyrektorem technicznym powstającego ośrodka doświadczalnego w Peenemünde, gdzie pracowali wówczas najlepsi niemieccy specjaliści i uczeni. Adolf Hitler wiązał wielkie nadzieje z Vergeltungswaffe, z bronią odwetową. Automatycznie sterowany bezzałogowy samolot o napędzie odrzutowym, określany również jako bomba latająca V jeden oraz pocisk rakietowy V dwa, miały przechylić szalę zwycięstwa na korzyść hitlerowskich Niemiec. Nadszedł rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Dowództwo aliantów, opierając się na meldunkach polskiego wywiadu o wzroście zagrożenia nową technologią, podjęło decyzję o zbombardowaniu kompleksu. To wówczas, w nocy z siedemnastego na osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, w trakcie trwania operacji Hydra, rozpoczyna się historia miejscowości Blizna. Historia okupiona krwią, poświęceniem i bohaterstwem Polaków. dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, cztery dni po nalocie na Peenemünde, zwołano pilne spotkanie w kwaterze głównej Hitlera w Wilczym Szańcu. Zapadła tam decyzja o organizacji nowych ośrodków doświadczalnych. Jednym z nich miała stać się polska wieś Blizna.
W Bliźnie pod koniec lata tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, jak informował polski wywiad Armii Krajowej i batalionów chłopskich, zaczęto budować bocznicę kolejową od pobliskiej stacji Kochanówki oraz betonową drogę do samej Blizny. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do powstającego poligonu rakietowego bezustannie przybywały nowe transporty ze sprzętem. Na długich platformach kolejowych transportowano między innymi cysterny oraz podłużne, foremne ładunki. W mroźny dzień piątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Bliźnie odbył się pierwszy start rakiety V dwa. Zakończył się fiaskiem. Sam Wernher von Braun odwiedził poligon na początku lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, by nadzorować przebieg dalszych doświadczeń. Do połowy marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wykonano pięćdziesiąt siedem prób, które za każdym razem wykazywały wielką awaryjność rakiet. Mniej niż połowa startów była udana, a tylko cztery z wystrzelonych V dwa osiągnęły wyznaczony cel. Z pewnym prawdopodobieństwem można założyć, że przy dużej aktywności wywiadowczej i obserwacji poligonu w Bliźnie mogło dochodzić do sabotażu ze strony polskiego ruchu oporu. dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy po raz pierwszy w trakcie wojny użyli V jeden. Pociski wycelowano w stronę Anglii. Do listopada owego roku Trzecia Rzesza wystrzeliła ponad dziesięć tysięcy latających bomb. W wyniku ich użycia życie straciło sześć tysięcy osób, dwadzieścia tysięcy zostało rannych. Zburzono sto osiemdziesiąt trzy tysiące domów, a dwieście pięćdziesiąt tysięcy uszkodzono. Łącznie użyto dwadzieścia dwa tysiące trzysta dwadzieścia sześć pocisków V jeden. piętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rozpoczęto atak rakietowy na Anglię. Do tego celu użyto trzy tysiące sto siedemdziesiąt rakiet V dwa, z czego w sam Londyn trafiło ich aż pięćset siedemnaście. Rakiety wystrzelono także między innymi na Paryż, Antwerpię, miasta w Belgii, a także zajęte przez aliantów miasta w Niemczech. Starty rakiet trwały do dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to ostatni pocisk V dwa spadł na Berlin. W czasie doświadczeń z bronią odwetową w Bliźnie, trwających osiem wojennych miesięcy, Polacy, narażając życie, zdobywali informacje o niemieckich próbach rakietowych. Już od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku teren obozu w Pustkowie obserwowały placówki podlegające komendom obwodów A K z Kolbuszowej, Dębicy, Mielca oraz Sędziszowa. Poprzez okręg krakowski materiały na temat prac na poligonie Blizna Pustków docierały do Komendy Głównej Armii Krajowej w Warszawie.
Działania wywiadowcze wspierali lokalni księża, między innymi ksiądz Jan Nikodem Kurek, duszpasterz na terenie obozu Pustków, kapelan Armii Krajowej ksiądz Antoni Kefir Dunajecki oraz kapelani Armii Krajowej z innych placówek. Niemcy usilnie starali się zachować w tajemnicy przebieg prac nad nową technologią. Mimo wielkiego ryzyka Polacy znajdowali jednak sposoby, by zdobyć szereg ważnych informacji. Szczególny wkład w pozyskanie danych dla wywiadu miał Ludwik Koli, pseudonim Zawada, który uzyskał dostęp do planów niemieckich inżynierów. Kopiował je i przekazywał komórkom wywiadowczym. Liczne części rozpadających się rakiet zbierali także okoliczni mieszkańcy, przekazując je pracownikom leśnictw. W rejonie Blizny leśnicy byli istotną częścią struktur wywiadowczych polskiego państwa podziemnego. Żołnierze, leśnicy, kolejarze, rolnicy i robotnicy zbierali części rakiet na szlakach komunikacyjnych i miejscach upadków V dwa. Pracę tych często bezimiennych bohaterów nadzorował i koordynował porucznik Mieczysław Wałęga, pseudonim Jur z Inspektoratu Armii Krajowej Rzeszów. Dokonywał selekcji i analizował napływające meldunki, by na ich podstawie sporządzić raporty dla Komendy Głównej A K. Akcja zbierania części V dwa i V jeden, które spadały na terenie Polski, prowadzona była na ogromną skalę. Obserwacje rakiet i pocisków wystrzelonych w Bliźnie prowadzono także w okręgach lubelskim, warszawskim i kielecko-radomskim Armii Krajowej. dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku jedna z rakiet spadła do rzeki Bug w okolicy wsi Kuski i Sarnaki. Nie eksplodowała. To zdarzenie było dla wywiadu świetną okazją, by pozyskać cenną technologię. Natychmiast kontrolę nad terenem objęły oddziały obwodu Armii Krajowej Siedlce. Żołnierze kompanii kapitana Leguta zamaskowali wystające z wody części rakiety. W nocy dwudziestego ósmego maja wydobyli oraz ukryli niewypał w pobliskiej stodole. Tam ważąca około trzech ton rakieta została rozmontowana i w częściach przewieziona do Warszawy. Wśród pozyskanych elementów znalazł się między innymi aparat nadawczo-odbiorczy, który mógł posłużyć do zbudowania własnej radiostacji potrafiącej przekierować lot rakiety. Po skompletowaniu najważniejszych części oraz wykonaniu rysunków i fotografii, cały materiał postanowiono wysłać samolotem do Wielkiej Brytanii. Operacji tej nadano kryptonim Most trzy. Uzyskane w ten sposób dane miały stać się bezcennym materiałem dla sił alianckich.
Operacja Most trzy została przeprowadzona pod Tarnowem na południu Polski, zaledwie półtora kilometra od stacjonującego oddziału niemieckiego. Z Warszawy do Tarnowa przewieziono części rakiety ukryte w dwóch butlach tlenowych. Pod osłoną nocy, dwadzieścia trzy minuty po północy, dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku angielska Dakota wylądowała na podmokłym lądowisku. Z samolotu przejęto ładunek i pocztę. Na pokładzie umieszczono ważącą około pięćdziesiąt kilogramów paczkę z częściami V dwa oraz pięcioro żołnierzy Armii Krajowej, którzy doskonale znali szczegóły dotyczące niemieckich rakiet. Wydawało się, że wszystko idzie zgodnie z planem. Jednak podmokły teren praktycznie uniemożliwił start Dakoty. Dramatyczne chwile i obawa wykrycia dodawały ludziom sił. Po trzech desperackich próbach samolot w końcu wystartował i dostarczył ładunek do słonecznej Italii. Operacja Most trzy pozwoliła uratować wiele istnień ludzkich, choć do tej pory nie została odpowiednio doceniona i upamiętniona. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy zaplanowali przeniesienie bazy doświadczalnej z Blizny na poligon Heidekraut w Borach Tucholskich. Hitlerowcy przed nadejściem frontu zamierzali zniszczyć wszelkie urządzenia i obiekty związane z rakietami V jeden i V dwa. W tych okolicznościach opanowanie poligonu przez Armię Krajową stało się koniecznością. W ramach akcji Burza lipcem czterdziestego czwartego roku oddziały partyzanckie pod dowództwem Aleksandra Rusina, pseudonim Rusal, Józefa Wałka, pseudonim Żbik oraz kapitana Władysława Kwarcianego, pseudonim Świerszcz, zajęły poligon w Bliźnie. Partyzanci zdobyli wyrzutnie rakiet V jeden, V dwa oraz magazyny z częściami pocisków, których Niemcy nie zdążyli wywieźć. Pierwszy atak Polaków zmusił wojska Wehrmachtu do wycofania. Jednak po przegrupowaniu przypuściły kontratak i odbiły teren poligonu. Mimo to nie udało im się w pełni zniszczyć infrastruktury poligonu. Kolejny atak partyzantów ostatecznie wyparł hitlerowców z Blizny, a oddziały A K utrzymały teren aż do przybycia wojsk radzieckich. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zakłady Dora w Nordhausen, produkujące rakiety V dwa, na kilka tygodni zajęli Amerykanie. Zdołali stamtąd wywieźć sto kompletnych rakiet V dwa oraz czternaście ton dokumentacji. W ręce Amerykanów oddali się również twórca niemieckich sukcesów rakietowych Wernher von Braun i jego dwustu współpracowników. Wówczas w Stanach Zjednoczonych rozpoczęła się operacja Overcast, pochmurne niebo, której celem było wykorzystanie technicznej wiedzy niemieckich naukowców.
Wernera von Brauna i jego zespół umieszczono początkowo na pustyni w Forcie Bliss, a potem przewożono w inne miejsca w Stanach Zjednoczonych, gdzie kontynuowano badania rakietowe. Całe przedsięwzięcie zyskało na znaczeniu wraz z nadejściem zimnej wojny. Ówczesny wyścig zbrojeń pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Związkiem Radzieckim przełożył się także na wyścig w podboju kosmosu. Von Braun jako dyrektor Centrum Lotów Kosmicznych imienia George'a C. Marshalla w Huntsville w Alabamie nadzorował rozwój misji Mercury Redstone, która umieściła pierwszego Amerykanina w kosmosie. szesnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku odbył się start statku kosmicznego Apollo jedenaście z trzyosobową załogą na pokładzie. Pierwsze kroki ludzkości na Księżycu stały się możliwe dzięki rakiecie Saturn, której twórcą był Wernher von Braun. Von Braun pracował w NASA w szczytowym okresie lotów kosmicznych. To dzięki jego pracy wyrzutnia Saturn umieściła Skylab, pierwszą stację kosmiczną Stanów Zjednoczonych, na orbicie ziemskiej. Paradoksalnie, technologia mająca nieść zagładę i zniszczenie zapoczątkowała realizację jednego z największych marzeń ludzkości – podboju kosmosu. Historia blizny ukazuje bohaterstwo polskiego ruchu oporu, głównie Armii Krajowej. Konspiracyjni żołnierze na niebywałą skalę z narażeniem życia zdobywali tajne informacje o nieznanej broni i przekazywali je aliantom. Dzięki brawurowej akcji lotniczej udało się przewieźć do Anglii części rakiety V dwa wraz z zdobytą dokumentacją. Z pewnością pozwoliło to zmniejszyć straty spowodowane jej użyciem. Przeszłe wydarzenia rozgrywające się w Bliźnie to z jednej strony ostrzeżenie przed nazizmem i militaryzmem, z drugiej to symbol bohaterstwa polskich partyzantów walczących z totalitaryzmem niemieckim. To również przykład wykorzystania nauki i techniki do zbrodniczych celów, ale także możliwości jej pokojowego spożytkowania.